Przez cały okres okupacji władze Polskiego Państwa Podziemnego starały się wyszkolić profesjonalne kadry lekarzy i pielęgniarek, które dbałyby o rannych żołnierzy, o rannych akowców biorących udział w akcjach w czasie okupacji, ale przede wszystkim należało mieć te kadry gotowe na czas powstania. Ogromną rolę spełniły tutaj tajne konspiracyjne wydziały lekarskie, jakie były w Warszawie. Wydział Lekarski Uniwersytetu Warszawskiego, Uniwersytetu Ziem Zachodnich oraz inne szkoły, przede wszystkim szkolące pielęgniarki. Nade wszystko czekano na powstanie i na to, żeby później w szpitalach móc przyjąć setki, jeśli nie tysiące pacjentów. No i spełniło się to właśnie w ciągu sierpniowych i wrześniowych dni powstania, kiedy należało tej pomocy udzielić. W sierpniu i we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, w ciągu sześćdziesięciu trzech powstańczych dni, setki powstańców i tysiące ludności cywilnej skorzystało z pomocy szpitali powstańczych i punktów udzielenia doraźnej pomocy medycznej. Przede wszystkim były to szpitale na Starym Mieście. Szpital przy ulicy Długiej siedem w dawnym gmachu Ministerstwa Sprawiedliwości oraz szpital w podziemiach kościoła Benedyktynek Sakramentek na Nowym Mieście. W szpitalach tych rozgrywały się straszne sceny, były one często bombardowane. Ludziom starano się udzielić pomocy, tak naprawdę nie mając ani lekarstw, ani tym bardziej narzędzi chirurgicznych. Bardzo często w ciemnościach, w zaduchu, w warunkach absolutnie nieprzypominających te, które są w normalnych szpitalach. W wyniku bombardowań bardzo często w piwnicach, w tych zakonspirowanych szpitalach ginęły setki i tysiące niewinnych ludzi.
Jednym z wyróżniających się obiektów na Nowym Mieście w Warszawie jest klasztor sióstr benedyktynek sakramentek, pochodzący jeszcze z czasów króla Jana trzeciego Sobieskiego i królowej Marysieńki. W czasie Powstania Warszawskiego dowódcy poszczególnych oddziałów walczących na Starym Mieście zdawali sobie sprawę, iż budynek ten jest bardzo ważny i można go wykorzystać w celach wojskowych. Jednak siostry nie są żołnierzami, a Kościół nie może być twierdzą, skąd będzie się strzelać do wroga. Nie oznacza to jednak, że siostry benedyktynki były obojętne i nie chciały pomóc powstańcom. Już od pierwszych dni sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w klasztorze wydawano wiele obiadów potrzebującej ludności cywilnej. Z czasem przyszła jednak do sióstr delegacja z oddziałów Armii Krajowej z zapytaniem i prośbą, czy można w klasztorze utworzyć szpital. I wtedy jedna z sióstr odpowiedziała w taki sposób. Od dwustu pięćdziesięciu lat zachowujemy w klasztorze ścisłą klauzurę i nikt nie mógł tu wchodzić. Ale wszystkie rozumiemy, że teraz nadszedł dla nas, dla Warszawy i dla całej Polski moment szczególny. Dlatego chcemy utworzyć u nas szpital powstańczy. Zaczęto znosić kolejnych rannych tutaj do tego pomieszczenia, gdzie teraz się znajduje, do piwnic pod kościołem świętego Kazimierza, prowadzonym przez siostry benedyktynki sakramentki. Warunki były, no tak jak wszędzie, bardzo trudne. Nie było leków, nie było bandaży, również bardzo słabe i bardzo liche narzędzia chirurgiczne. Ale siostry dwoiły się i troiły, żeby każdemu pomóc. Zrezygnowały nawet ze swoich łóżek i same spały na słomie na ziemi, żeby tylko przyjąć kolejnego rannego. Miłosierdzie to jednak zbyt mało, żeby uratować życie tysiąca osób, bo tyle ludzi było stłoczonych w tej piwnicy, przemienionej w czasie powstania na szpital. trzydziestego pierwszego sierpnia, kiedy dogorywała starówka, w godzinach popołudniowych szpital został zbombardowany. W gruzach śmierć znalazło tysiąc osób, w tym czterech kapłanów i trzydzieści pięć sióstr. Taki był tragiczny los jednej z najpiękniejszych świątyń Nowego Miasta w Warszawie, Kościoła Sióstr Benedyktynek Sakramentek. Przy ulicy Długiej siedem w budynku Ministerstwa Sprawiedliwości znajdował się centralny powstańczy szpital chirurgiczny. Gmach był solidny, bardzo dobrze podpiwniczony, dlatego można było tam umieścić kilkaset łóżek bądź pryczy i pomagać rannym powstańcom oraz ludności cywilnej.
W miejscu, gdzie wcześniej składowano węgiel i koks, nagle powstał szpital. No, była to bardzo trudna praca dla lekarzy, chirurgów i dla pielęgniarek, gdyż przede wszystkim w piwnicy brakowało światła. Na bloku operacyjnym jedynym źródłem światła były świece, ale kiedy był przeciąg, świece gasły i wtedy następowała ciemność. Chirurdzy nie wiedzieli, co robić, gdyż pacjenci zaczynali krzyczeć, przeżywali obłęd psychiczny i sytuacja wymykała się spod kontroli. W szpitalu bardzo często na jednej pryczy, na jednym sienniku leżało dwóch bądź trzech rannych. Kiedy przynoszono powstańców bądź ludność cywilną, najpierw lekarz dyżurny dzielił ludzi, czy na blok operacyjny, czy do poszczególnych pomieszczeń szpitala. Była to bardzo trudna praca, bo często decydowała, komu dać życie, a komu nie. Brakowało wszystkiego, lekarstw, bandaży, eteru, więc trzeba było przede wszystkim wybierać tych, którym jeszcze można było udzielić jakiejś pomocy.
Mnie zabrali też na noszach do, do budynku tego, gdzie, gdzie był w tym na Długa, Długa siedem, tam był budynek powstańczy i tam wszystkich operowali, kto jeszcze żył, to ręce, nogi to operowali, amputowane mieli. <clears throat> Mnie zrobili oper-, o, też operację. Najpierw dwa zastrzyki przeciwtężcowe dali, a później owinęli mnie całą nogę w szynę taką za ten, zakręcili i, za, i, i zanieśli mnie do piwnicy tam w podziemiach, gdzie są te, bo jednych to na górze kładli, a już miejsca nie było, to, to do piwnic kładli, tam tych rannych nosili.
Najbardziej makabryczne funkcje w szpitalu przy ulicy Długiej siedem pełnili ludzie, którzy często nie byli nawet rozpoznawalni. Nikt nie wiedział, kto to naprawdę jest. A chodzi o Żydów węgierskich i greckich uwolnionych wcześniej przez batalion Zośka z Gęsiówki. Otóż ci Żydzi w podziękowaniu za uratowanie im życia w szpitalu przy ulicy Długiej pracowali w sposób najbardziej makabryczny. To znaczy wynos-, wy-, wynosili ciała tych, którzy umarli, z piwnicy na zewnątrz. Ciała te również były to często osoby tak ciężko ranne i tak chore, że diagnoza medyczna była jednoznaczna. Nie można już im pomóc. Dlatego przez godzinę, dwie, trzy ciała te leżały na zewnątrz, a był sierpień, wysoka temperatura, ciała puchły, nad nimi roje much i ci Żydzi z Gęsiówki, którzy te ciała wynosili.
Nie można było od razu ich pochować, dlatego że to groziło śmiercią, teren był ostrzeliwany. Niestety godzinami, a czasami nawet dniami te ciała mogły leżeć w bardzo wysokiej temperaturze. Był sierpień przecież, dookoła roje much. Być może zabrzmi to niewiarygodnie, ale w szpitalu przy ulicy Długiej siedem były również żartobliwe i śmieszne chwile. No bo kiedy brakuje lekarstw, to takim lekarstwem jest też czasami śmiech i poprawa humoru. Otóż był jeden taki pacjent, który miał dar opowiadania dowcipów. Robił to w taki sposób, że wywoływał burzę, huragan śmiechu. Kiedy dostrzegli to lekarze, to nawet zwrócili mu uwagę, żeby tego więcej nie robił, bo powoduje to obluzowanie świeżych szwów w wielu organizmach rannych powstańców. Kiedyś do szpitala przyszedł też Stefan Wiech-Wiechecki. Jego synowie byli żołnierzami podziemia. A on przyszedł tam po lekarstwa. Gdy go rozpoznano, od razu poproszono, żeby coś przeczytał. W szpitalu też tym stał fortepian. Poproszono osobę, która umiała na nim grać, żeby coś zagrała i to też pomagało. Tak mijały kolejne godziny i dni w tym makabrycznym miejscu.
Przyszedł któregoś dnia kolega, mówi, uciekajcie, bo już Niemcy wchodzą, mówią. No jak tu można uciekać, jak tutaj człowiek nie mógł się ruszyć. Oni był lekko ranny w rękę, czy w ten, to mógł i to jeszcze, to uciekali.
Ja miałam takie przekonanie, najgłębsze, że nic się stać mnie nie może i mnie się wydaje, że to nie tylko ja, ale wielu młodych ludzi, bo jak się jest młodym, to śmierć, którą chociaż widzimy naokoło, jest dla nas czymś tak niepojętym zjawiskiem, jeżeli to ma dotknąć nas, że jak mnie pułkownik Tarł mówił, dziecko, ale <laughs> przecież wiesz, co robią ze szpitalami. Ja mu wtedy powiedziałam, panie pułkowniku, ja się razem z tymi chłopakami na pewno z tego wykręcę.
Niestety szpital został zbombardowany drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, grzebiąc w podziemiach około pięciuset pacjentów. Była to jedna z największych zbrodni hitlerowskich podczas Powstania Warszawskiego. Szpital przestał istnieć.
Przedstawiając historię szpitali działających podczas Powstania Warszawskiego, należy uzmysłowić sobie przede wszystkim trzy rzeczy. Po pierwsze, niewyobrażalny trud, wysiłek i z drugiej strony profesjonalizm służb medycznych, lekarzy i pielęgniarek, którzy starali się pomóc powstańcom i ludności cywilnej w często doraźnie tworzonych szpitalach. Po drugie, siostry zakonne. Dokonywały one cudów, żeby pomóc ciężko rannym w sytuacji, kiedy nie było lekarstw, bandaży, eteru, narzędzi chirurgicznych. W takiej sytuacji najważniejszym lekarstwem jest ludzkie miłosierdzie, a w tym przecież siostry były najlepsze. Po trzecie w końcu niewyobrażalne bestialstwo Niemców, którzy bombardowali szpitale, często wchodzili do środka, dobijając strzałem pistoletowym ciężko rannych. Zdarzało się, że wśród rannych w szpitalach byli też żołnierze niemieccy. Sądzono, iż skoro są hitlerowcy między nami, to szpital taki nie będzie zniszczony, nie będzie zbombardowany. No nic bardziej błędnego. Również i w takiej sytuacji dochodziło do dantejskich scen w środku, kiedy masakrowano ciężko rannych, bądź w wyniku ostrzału artyleryjskiego, bądź lotniczego całe szpitale legły w gruzach. Temat szpitali powstańczych z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku to zdecydowanie jeden z najbardziej wstrząsających i krwawych epizodów okupacji hitlerowskiej w Polsce.